Все готовы?
Да.
Можно. Расскажите, пожалуйста, о цели своего визита.
Celem naszej wizyty tutaj w Grodnie z władzami Republiki Białoruś, w tym wypadku guberni grodzieńskiej, jest pokazanie polskiemu społeczeństwu, iż mimo agresywnej polityki polskich władz, polskiego rządu, stosunek i państwa białoruskiego, władz białoruskich, ale także, jak doświadczamy, z państwem narodu, nie zmienił się do Polaków. W dalszym ciągu jesteście jako naród, jako państwo otwarci do normalnej współpracy, jeżeli oczywiście Polacy zrozumieją swoje błędy, jeżeli przestaniemy prowadzić my jako naród polski i polskie władze agresywną, negatywną politykę. Mi osobiście najbardziej na tym zależy, ponieważ to oznacza, że nie przekroczymy jeszcze tych punktów krytycznych, za którymi no już tylko niestety czeka nas tragedia, a nieodpowiedzialne władze, antypolskie powiem, reżimowe władze, które są zależne od innych ośrodków, gdzie nie mamy suwerenności politycznej, do takiego stanu rzeczy doprowadzają.
А сколько процентов населения поддерживает вашу позицию?
Tak jak myśmy wcześniej rozmawiali, dzisiaj 30 parę procent Polaków nie chce żadnego konfliktu z Federacją Rosyjską i Republiką Białoruską, bo jest to niezwykle ważne, bo reżim, propaganda w tym kierunku, powiedzmy, manipuluje polskim narodem. Mimo wszystko, powtarzam, 30 parę, nawet 40% nie dało się poddać tej propagandzie. Co jeszcze jest istotne i ważne, że władze, reżimowe władze, które nas monitują, wiedzą dobrze, że coraz więcej Polaków zmienia swój stosunek na ten korzystny, że nie ma, że Polska nie powinna uczestniczyć w żadnym konflikcie z Federacją Rosyjską, Republiką Białoruską, bo nie ma takiej przestrzeni. Władza tym bardziej prowokuje Polska i zarówno Republikę Białoruś, zresztą widzicie teraz Państwo, jeżeli pojawiło się na terenie Republiki Białoruś z przyczyn politycznych część żołnierzy, tych, mówimy to Wagnerowców, czyli żołnierzy, bojowników, którzy ostro walczyli i w słusznej sprawie na Ukrainie. To dlaczego polskie władze reagują przesuwaniem brygad na granicę, stawianiem kolejnych barier, kolejnych płotów? Jest to prowokacyjne, bo co? Bo 100, 200 czy 300 instruktorów pojawiło się na terenie Republiki Białoruś, suwerennego państwa, które tak jak sobie uważa, wykorzystuje ich potencjał bojowy? Czy to jest powód do tego, żeby dzisiaj tak eskalować sytuację? Czy to jest powód dzisiaj do tego, żeby na terenie państwa polskiego rozmieszczać broń jądrową? W jakim celu?
Jeżeli Republika Białoruś rozmieściła jako państwo suwerenne, jako państwo stowarzyszone z Federacją Rosyjską, gdzie NATO wypowiedziało wojnę Federacji Rosyjskiej, gdzie NATO wypowiedziało wojnę Federacji Rosyjskiej, a przypominam, że Republika Białoruś z punktu widzenia prawa międzynarodowego, wspólnych uzgodnień jest państwem stowarzyszonym, wspólnie militarnie odpowiedzialnym. Jeżeli Republika Białoruś, co jest sukcesem dla Republiki Białoruś, bardzo ważnym sukcesem dla państwa prawie 10-milionowego, które posiada broń jądrową, atomową, nie agresywną, tylko dzisiaj do zabezpieczenia swojej suwerenności, to to powinno mnie jako Polaka cieszy, że posiadacie taką broń, że wasza suwerenność jest niezagrożona. Natomiast ja sobie nie życzę na terytorium innego państwa, żeby obce państwa, w tym wypadku Stanów Zjednoczonych, i grając moim życiem i suwerennością mego narodu i gospodarką mego państwa, wstawiało broń jądrową, atomową. I to jest właśnie prowokacyjne, agresywne.
Dzięki.
Всё, спасибо большое.
Перебивка. Секундочку.